Siemanko! W dzisiejszym odcinku pokażę, jak zbudować <clears throat> ze sejfu oto tą taką szufladę. Jest ona dosyć duża, można ją, nie wiem, powiększyć, zrobić skrytkę, że da większą. No ale po co, jeśli jak już ma ktoś, chce mieć ktoś profesjonalny sejf, no to niech sobie kupi, tak? A nie, żeby tak było. O, widzicie? Klocki Lego mogą szybko, wiecie. O, czy co ja zrobiłam? Hyc, kic, uc. No właśnie. I tak, jak macie tak z tego, to teraz pokażę, jak zbudować. Bierzecie dwie paletki. One mają 4 na 8. I do tego jeszcze bierzecie jedną paletkę 2 na 8. I układacie w ten sposób. Jak tak ułożycie, to teraz zaczynamy robotę. Klocek 4 na 2, przyczepiam go tutaj. O, wezmę, zrobię tak. I będę wam pokazywać tak. O. Najpierw to połączę normalnie, a później będę wam pokazywać. Jak macie tak zrobione, to teraz bierzecie... To było z tej strony. To teraz tutaj tak, tak i 1 na 1. Teraz mam tu 6 na 1 i teraz już mam 4 na 1. Teraz to już mogę przyczepić i mamy takie coś całego. Tu do końca. Tak. Ale teraz tu już jest inaczej, bo tu mam 3 i 2. I zostaje jedno takie. Tak dobrze pasuje. To jest to. Zrobimy w tą stronę. No i teraz zaczynamy do końca robotę. 4 na 1, tu 2 na 1. Zostawiamy tutaj miejsce. Teraz mam też 1 na 2. W tym momencie mam przy sobie 4 na 2 w tych plakietkach. Teraz zróbcie 4 na 1 podwójny. Przyczepcie. Tu teraz całe żółte.
No. I wam zostawię tylko tu ten malutki kawałeczek. Tylko pamiętajcie, że musicie, jeszcze raz powtórzę, musicie go zatrzymać. I teraz znowu na przykład 2 na 1. Teraz mam 8 na 1. 2 na 2, 2 na 1. 8 na 1. I teraz mam pojedyncze 2 na 1. Dwa razy, ale zrobię tak. O, po tym momencie wezmę, zaczniemy zrobić. Teraz będziemy mieli, wiecie jaki kolor obwódki? Czerwony był na początku, to teraz będzie prawie na końcu. Biorę tutaj w tym momencie, że robię. Tutaj wkładam tak, 1 na 2, 4 na 2, tak i tak. I teraz zróbcie takie samo jak ja. Ja tu mam takie coś. Tu jest 4, 4, 2. I tu jest jakiś, tutaj jest ta jedynka, nie bo są dwójka, 6 i 1. Takie coś robiłam. I później na tym. I wezmę to po prostu przyczepię. No. Takie to tu i takie coś. Tutaj jest takie podwójne. O. I to musi być w takiej dziurze, tak jakby. O. I mamy gotową tą szufladkę. Zobaczę, ile jest już nagrania. A jeszcze możemy nagrywać. Jak tak, to mogę jeszcze nagrać podstawkę i w ogóle. Bierzemy teraz podstawkę. Dwie podstawki, 6. Tu mamy 6 na 16 i tutaj druga też ma i 2, 2, 6. I tutaj przykleiłam te paletki. Teraz biorę klocek 2 na 2, przyczepiam go o tutaj. Wezmę sobie, podstawię naszą szafeczkę, ona się przydaje. I tu zostają 3 kratki miejsca. No. Teraz biorę klocek 4 na 2, przyczepię tu. 6 na 2 obok, do góry. Znowu 6 na 2 mam. 4 na 2.
4 na 2, 1 na 2, 3 na 2, 3 na 2, 6 na 2. Teraz mam 8 na 2, 3 na 2 i jeszcze raz mam 3 na 2. I mamy tą podstawkę taką o tutaj gotową. Tą taką drugą, tą pierwszą tak jakby. I teraz znowu 2 na 2, ja mam w tym momencie 6 na 2, 4 na 2, 6 na 2. O, musicie dobrze wszystko poprzyczepiać. Teraz będę miała przy sobie 8 na 2. To już do końca już dojedzie. O. I teraz weźmiemy, zrobimy tu wezmę teraz klocek 2 na 2. Tak dobrze mówię. 2 na 2. I ten, tak dobrze? I ten klocek przyczepię tutaj. O. A teraz mam tak 2 na 1 i 3 na 2. Teraz tu mam 3 na klocek 3 na 1 i przyczepiam go tutaj. O. Tu zostawiam takie jakby miejsce. I teraz 3 na 2. I to będzie tu. O, tu zostawiam takie miejsce. Ostatnie na razie dwa klocki, co są w tym. O tu 4. Dwa klocki 4 na 2. W tym odcinku jeszcze pokażę, jak zrobić ten mechanizm. I jak zdążę, to jeszcze taką powierzchnię tu. Dwa takie korki, ja mam jeden taki szary, a drugi czarny. Też dwa takie korki. Jeden takie coś.
Ze środku na dziurką. Taki klocek. On ma 7 na 1. Taką długość ma. I jeden niebieski klocek. Taki. To jest ten nie czarny. I dwa takie. Teraz bierzemy ten długi klocek i razem ze sobą łączymy te tutaj. I tu na początku jak jest to, ojej, <clears throat> biorę ten ojej, to się zatrzaskuje i zostawiam. Biorę to, przyczepiam to z tym tu, na środek ten i przyczepiam to czarne. Możecie ustawić, w którą stronę chcecie. Teraz jak jest w tą stronę to musicie tak to ustawić, jak jest to w tą, czyli żeby to było tutaj. O, sprawdzimy. Widzicie, jest źle, więc musicie to wziąć i odwrócić tu. O, teraz będzie dobrze, bo patrzcie, jak to jest tu, o, to się będzie zamykało tak. No i teraz jak to macie, bierzecie teraz ten klocek, bierzecie razem go tu, zaczepiacie to, ten taki cypelek i macie gotowe. Tylko o, musicie tak przypasować, żeby to od razu wyszło, żeby tu było całe się zmieściło i byście mogli tu, nie? Jest już 11 minut nagrania, 23 i widocznie nie możemy zrobić, tylko jeszcze jedna paletka. Ona ma akurat 2 na 12 i przyczepiacie tu. Dobra. Do zobaczenia w następnym party. Na razie i cześć.